Kiedyś była domem dla przyszłych gwiazd, miejscem, gdzie rodziła się pasja, a wrestling był surowy, prawdziwy i bez kompromisów. Ring of Honor, federacja, która dała światu takie nazwiska jak Bryan Danielson, CM Punk, Seth Rollins czy Kevin Owens. Przez lata budowała swoją pozycję jako alternatywa dla wrestlingu mainstreamowego, pielęgnując styl i tradycje, których nikt inny nie oferował. Jednak w 2022 roku, gdy Ring of Honor znalazło się na krawędzi upadku, pojawił się wybawiciel Tony Khan, właściciel AEW, milioner z pasją do wrestlingu i głową pełną pomysłów. Ogłoszenie wykupu federacji wywołało euforię wśród fanów. W końcu ktoś przywróci Ring of Honor dawny blask, pisano. Ale zamiast odrodzenia przyszła cisza. Zamiast drugiego złotego wieku zapomnienie. Co się stało z Ring of Honor po tym, jak Tony Khan przejął stery? Dlaczego ta legendarna federacja dziś wegetuje na marginesie wrestlingowego świata? To nie jest historia sukcesu, to historia niewykorzystanej szansy. Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym. Ring of Honor na mapie wrestlingowego świata pojawiło się 23 lutego 2002 roku. Wtedy też odbyła się pierwsza gala tej promocji zatytułowana The Era of Honor Begins. W tamtym czasie amerykański wrestling był w kompletnie innym miejscu. WWE właśnie wchłonęło WCW i ECW. Konkurencja praktycznie nie istniała, bo Vince McMahon uczynił swój produkt na tyle potężnym, że ciężko było już z nim konkurować. Wrestling mainstreamowy stał się mocno rozrywkowy, pełen storytellingu i w tamtym czasie oczywiście WWE przedstawiało nam świetne walki, jednak brakowało dużych miejsc, gdzie to one stały na pierwszym miejscu. Doskonale wiemy, że dla McMahona liczył się bardziej entertainment niż czysty wrestling. W tym samym czasie niezależne federacje raczej stawiały na lokalne show, często niskiej jakości. O tą jakość było trudno, bo o ile mogło tam się pojawić wiele utalentowanych zawodników, tak brak funduszy i możliwości puszczenia tego w świat sprawiały, że w świadomości fanów wrestlingu nie pojawiało się za wiele federacji. Ring of Honor powstało z inicjatywy Roba Feinsteina i jego firmy RF Video. Oni wcześniej sprzedawali kasety z ECW i innymi niezależnymi federacjami. Po upadku ECW RF Video potrzebowało nowej federacji, której content mogliby sprzedawać. Tak powstał pomysł na Ring of Honor, federację dla prawdziwych fanów wrestlingu, a nie sports entertainment, które mocno promował Vince McMahon. Ring of Honor miało być odpowiedzią dla wymuskanego programu mainstreamowego, a z założenia federacja miała przedstawiać światu młode talenty, godne czysto wrestlingowych zmagań, które w imię honorowej walki w ringu sprzedawałyby historię właśnie w kwadratowym pierścieniu za pomocą swojego ring skilla. Gdyby tego było mało, Ring of Honor mogło zaoferować fanom więcej różnorodności w ringu, bo ci byli otwarci na mieszanie wielu styli, lucha libre, puro i znanego fanom w Ameryce stylu z ich kraju. Wracając jeszcze do pierwszej gali, to na niej pojawili się tacy zawodnicy jak chociażby Eddie Guerrero, Prince Nana, Homicide czy Marky J. Briscoe. W main evencie The Era of Honor Begins natomiast zmierzyli się Low Ki, Christopher Daniels oraz Bryan Danielson, którzy okrzyknięci zostali ojcami założycielami federacji.
Trochę to trwało, jednak Ring of Honor powoli stawało się coraz większą marką, która miała czym kusić fanów. Z biegiem czasu promocja pokazała, że w swoim rosterze ma wielkich zawodników, a wiele z tych nazwisk stało się w późniejszych latach wielkimi gwiazdami pro wrestlingu. CM Punk, Bryan Danielson, Samoa Joe, AJ Styles, Christopher Daniels, Sami Zayn, Kevin Owens czy Seth Rollins. Prawdziwe koty w tym pięknym świecie. Ring of Honor stawiało kroki milowe swojej działalności i tak po galach pay-per-view sprzedawanych na DVD przeszli na cotygodniowe gale, by w końcu w 2014 roku nadawać pierwszą galę pay-per-view na żywo. W tamtym okresie wiele utalentowanych zawodników przewijało się przez Ring of Honor i było integralną częścią całego widowiska. Lata ciężkiej pracy zaowocowały i tak 6 kwietnia 2019 roku ROH wraz z New Japan Pro Wrestling stworzyli wydarzenie o nazwie G1 Supercard, które dla Ring of Honor oznaczało rekord frekwencji. Ponad 16 tysięcy fanów na arenie. Niestety ten piękny sen miał się za moment skończyć. Po sukcesie, jakim była gala All In w 2018 roku, materiał o tym wydarzeniu oczywiście na moim kanale, Cody Rhodes, Young Bucks oraz kilka innych utalentowanych gwiazd postanowiło założyć swoją własną federację All Elite Wrestling. Nowo powstała promocja miała pieniądze, miała ambicje i miała jasny cel: postawić się WWE w walce o uwagę widza. Aby to się udało, potrzebowali najlepszych zawodników w kraju i ci walczyli w wielu promocjach na całym świecie, będąc wrestlerami niezależnymi bez kontraktu na wyłączność z żadną z federacji. Oznaczało to, że zawodnicy, którzy tworzyli wspaniałe wydarzenia na galach m.in. PWG i właśnie Ring of Honor, zostali zaproszeni do współpracy z Tonym Khanem, a ich kontrakty z AEW oznaczały, że Ring of Honor zaczyna się sypać. Wielu dziennikarzy wrestlingowych, jak i społeczność fanów wiedziała, co powstanie All Elite Wrestling oznacza nie tylko dla Ring of Honor, ale dla wielu federacji niezależnych, które wymieniały się zawodnikami. ROH zaczęło pikować w dół i liczby mówiły to bardzo wyraźnie. Brak chętnych do zakupu biletów na galę. W 2019 roku średnio na eventy federacji przychodziło 1082 osoby, co było spadkiem względem 2 lat wstecz. Gale pay-per-view nie były już tak chętnie wykupowane, a do tego doszły problemy wewnątrz firmy, które stanowiły koszmarny PR. Joey Mercury dolał w październiku oliwy do ognia, gdy zrezygnował z funkcji producenta Ring of Honor, skarżąc się na brak kreatywnego podejścia do rozwiązania problemu z przyciągnięciem fanów. Jednak nie był to najmocniejszy jego strzał, gdyż ten otwarcie skrytykował brak procedury, która zostałaby wdrożona w przypadku wstrząśnienia mózgu przez zawodników, co umówmy się, ale jest bardzo poważnym zaniedbaniem przy takiej dyscyplinie jak pro wrestling. Joey ujawnił, że mistrzyni Women of Honor Kelly Klein walczyła ze wstrząśnieniem mózgu, gdyż nie otrzymała odpowiedniej opieki, którą zresztą szukała.
Nie pomógł również kontrakt Ring of Honor z Martym Scurllem. Chociaż ten bardzo charyzmatyczny zawodnik podpisał najlepszy kontrakt w Ring of Honor, jednocześnie stając się także bookerem federacji, tak po pewnym czasie w 2020 roku został oskarżony o wykorzystanie 16-letniej dziewczyny, czemu nie zaprzeczył, a wydał oświadczenie, że spotkanie odbyło się za jej zgodą również. To oczywiście przekreśliło go nie tylko z Ring of Honor, ale ze świata wrestlingu, a uwierzcie mi, gdyby nie to, czego się dopuścił, dzisiaj mógłby być jedną z topowych gwiazd na świecie. Niestety później przyszła pandemia, która mocno dała w kość tak małej firmie, jaką było Ring of Honor, dla której każdy dolar był ważny i gdy w 2021 roku pojawiło się sprawozdanie finansowe, okazało się, że spółka Sinclair odpowiedzialna za federację ma ponad 12 milionów długu. Przyszłość federacji nie była za ciekawa. Do czasu. 2 marca 2022 roku podczas odcinka Dynamite prezes AEW Tony Khan oficjalnie ogłosił, że kupił Ring of Honor. Ten kupił federację za 4 miliony dolarów i zakomunikował, że przejmuje całe Ring of Honor wraz z dorobkiem, które znajduje się w bibliotece federacji. Fani ROH, których nie brakowało na świecie, przyjęli tę wiadomość z entuzjazmem, bo to oznaczało wsparcie dla federacji, która ma naprawdę bogatą historię. Sam Tony powiedział także, że zamierza prowadzić Ring of Honor niezależnie od AEW, a traktować ją trochę tak jak rozwojówkę swojej federacji matki, coś jak NXT w WWE. I teraz możemy zastanowić się nad tym, czy Tony Khan wykorzystał szansę na wskrzeszenie Ring of Honor? Niekoniecznie, ale jest to trochę głębszy temat. Otóż jak dobrze wiemy, produkt AEW sam w sobie potrzebuje najmocniejszych dział, aby walczyć o widza i o coraz lepsze wyniki finansowe. Wiąże się to z tym, że Tony byłby kompletnym kretynem, jeżeli by zaczął inwestować w Ring of Honor swoje największe gwiazdy, gdyż to Dynamite oraz Collision są jego głównymi programami, a Ring of Honor oczywiście traktuje jako pole do popisu dla zawodników i zawodniczek, które w przyszłości będą mogły rozdawać karty w rosterach AEW. Niemniej jednak, poza naprawdę dobrą rzeczą, jaką jest uratowanie biblioteki nagrań Ring of Honor, Tony nie poświęcił czasu ani zasobów federacji, którą wykupił. Sam raz na jakiś czas odpalę tygodniówki tej federacji i nie jestem kompletnie zainteresowany tym, co się tam dzieje, a w momencie prime'u Ring of Honor oglądałem każdą galę, którą oni wypuścili. Niestety, ale musimy pogodzić się z tym, że Ring of Honor jako federacja, która będzie zachwycała, już prawdopodobnie nie powróci. Doskonale wiemy, że w świecie wrestlingu nie można być niczego pewnym, tak nie zapowiada się, że najlepsze czasy Ringu Honoru przed nami. To raczej jest już melodia przeszłości. Nie można odmówić Khanowi jednak starań o lepsze jutro dla ROH. Obecnie niestety cotygodniowe gale emitowane są jedynie za pośrednictwem Honor Clubu, dostępnego za opłatą w internecie. Chris Jericho, który w niedzielę stracił tytuł ROH World, był mistrzem tylko dlatego, by zachęcić potencjalne stacje telewizyjne do przygarnięcia programu cotygodniowego Ring of Honor.
Informacje o ewentualnym dealu pojawiały się jeszcze w poprzednim roku, jednak jak widać nie udało się podpisać żadnej umowy telewizyjnej. Nie jest to dla mnie zdziwienie, biorąc pod uwagę, że Chrisa, mistrza Ring of Honor, ciężko było uświadczyć na galach Ring of Honor, a ich tożsamość przez ten fakt została zagubiona, a produkt nie stał się ani trochę atrakcyjniejszy. Oczywiście umowa telewizyjna mogłaby popchnąć Tony'ego, jak i dział kreatywny do większej pracy nad tym produktem, jednak na chwilę obecną nie wydają się oni za bardzo tym zainteresowani, przez co produkt nie jest atrakcyjny dla telewizji i to błędne koło wydaje się będzie kręcić do momentu, kiedy Khan powie w końcu dość i pozwoli odejść Ring of Honor. Podsumowując, brak tożsamości ROH, brak ciekawych programów, mistrz federacji pojawiający się na galach AEW i brak konkretów, jeżeli chodzi o program telewizyjny. Te elementy tworzą nam całość umierającej niegdyś legendy wrestlingu, jaką była federacja Ring of Honor. Chociaż wydawać się może, że promocja pasów federacji w programach AEW powinna pomóc, tak Chris Jericho, na którego wiele osób narzekało ostatnimi czasy, chyba nie był odpowiednią osobą na stanowisko reprezentanta Ringu Honoru. Był wręcz zaprzeczeniem idei Ringu Honoru, którą ci wpajali fanom przez wiele, wiele lat. Promocji młodych, utalentowanych zawodników, a nie emerytów, którzy są u schyłku swojej kariery. Odpowiadając na proste pytanie, czy Tony Khan zrujnował Ring of Honor? Niekoniecznie. Gdyby nie on, prawdopodobnie ROH już by nie istniało, jednak na pewno można mu zarzucić, że nie przykłada się on za bardzo, aby jakość produktu była lepsza. Patrząc na to, jak dobrym i mainstreamowym produktem jest NXT u konkurencji, można się zastanawiać, dlaczego AEW nie wykorzystało tak genialnej sceny, jaką jest Ring of Honor, aby promować nowych zawodników, ale jednocześnie tworząc program miły dla oka. Odpowiedź może być prosta. AEW traktuje Ring of Honor, jak niegdyś WWE traktowało FCW. Typowa rozwojówka, która ma wykluwać talenty, ale co tam się dzieje, to już można mieć w dupie. Problem jest jednak taki, że rozmawiamy o federacji, która dla wielu jest legendą, w tym dla mnie, i dlatego fanów tak mocno wkurza bierność Khana względem tej promocji. Nam pozostaje trzymać kciuki za telewizyjny deal dla cotygodniowych programów ROH, bo chyba tylko to może przywrócić jakkolwiek blask tej federacji. Tony, weź się w garść.